Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na taką przejażdżkę po miejscowości, którą bardzo lubię. Nazywa się, ta miejscowość nazywa się Sölden. Sölden, Sölden, różnie mówię, ja też różnie mówię czasami. Jest to nieduża mieścina, dokładnie ponad z hakiem niedużym trzy tysiące mieszkańców, która powstała, a przyjmijmy, że po tysiąc osiemsetnym roku. Jeżeli chodzi o Sölden, oprócz tego, że jest to miejscowość, która bardzo słynie z mm, narciarstwa i właśnie to chciałbym podkreślić i głównie o tym chciałbym z Wami porozmawiać, przekazać Wam, że osoby, z którymi ostatnio rozmawiałem na temat tego, że jadę, że tutaj będę, tak naprawdę pytały mnie, dlaczego jadę tutaj teraz, a nie jadę w zimie. No właśnie. Sölden, jeżeli chodzi o zimę, torpeda, zresztą są tutaj organizowane Mistrzostwa Świata w slalomie gigancie. Ale Sölden to również torpeda, jeżeli chodzi o okres, o sezon letni. Jest tutaj bardzo dużo atrakcji. Pomijam fakt, że jest to stolica w ogóle mm, rowerów, ym, wyciągów, które gondolowych, które są otwarte w sezonie letnim, tak naprawdę jest ciężko zliczyć. Dodatkowo korzyści, które można otrzymać będąc tutaj, to ponad czterystu obiektach istnieje coś takiego jak Sommerkarte. Dostajecie taką kartę specjalną, którą po prostu raz dziennie możecie sobie przejeżdżać wszystkimi kolejkami, którymi Wam pasuje. Macie zniżkę na, do Aquadom w termy w Laggenfeld, do Area czterdzieści siedem, to jest taki otwarty basen i wiele, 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 wiele innych. Ja bardzo cenię sobie góry, bardzo cenię sobie super widoki, bardzo lubię spacerować, bardzo lubię jeździć w ogóle też po górach i, i włóczyć się. Moja żona i moja córka również, więc y, Sölden i tutaj cały y, okrąg, czyli y, ten cały land, jak to się mówi, jest mi bardzo, bardzo y, bliski i bardzo chętnie tutaj zawsze wracam i bardzo chętnie spaceruję nawet tymi samymi ścieżkami. W tym momencie wspinam się na lodowiec, na którym na przykład raz w roku B M W organizuje B M W Winter Driving Experience. Alpina również tutaj kilkukrotnie organizowała swoje eventy, więc, y, tym bardziej w ogóle warto, zapraszam i z-, przyjedźcie, zobaczcie, pospacerujcie, pojeździcie na rowerze, bo ta miejscowość i cały ten okrąg w ogóle tutaj, cały ten land, y, jest po prostu wspaniały. Widoki wspaniałe, Jedzenie wspaniałe, ludzie są bardzo fajni, przede wszystkim powietrze, torpeda śpi się tutaj niesamowicie fajnie, więc no same superlatywy. Przyjedźcie, pospacerujcie, zobaczcie. A tymczasem zapraszam Was na taki mm, driving music. Posłuchajcie troszkę chillowej muzyki i pooglądajcie, gdzie jeżdżę i jak się wspinam. Dajcie znać w komentarzach, bo ja generalnie dużo jeżdżę i to w sprawach zawodowych, i to lubię się też włóczyć z moją żoną i z córką po różnych fajnych miejscach, więc jeżeli chcecie, mogę zawsze poopowiadać trzy pięć minut amatorsko, skleić coś szybciutko i wrzucić wam jako odcinek, być może was zaciekawię, a być może powiem coś, co będziecie chcieli sobie w jakiś sposób później sami przeżyć, czy ym, zobaczyć, zwiedzić. Czym ta się i jedziemy z Driving Music.